Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Dominik Bąk, zastępca prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Cała nasza rozmowa dzisiejsza będzie gdzieś krążyła wokół ekologii, bo takie tematy będziemy sobie poruszać. Panie prezesie, zanim przejdziemy do konkretów, ja bym chciał pana poprosić o takie ogólne spojrzenie na postawy ekologiczne nas jako społeczeństwa. Wy robicie bardzo dużo w tym kontekście, żeby nas i edukować ekologicznie, i żeby te działania ekologiczne postępowały. No, miliardy na to fundusz wydaje. Pan widzi skutki, efekty tych działań na przestrzeni ostatnich lat? My gdzieś tam świadomościowo w głowie jesteśmy już ekologicznie poukładani?
Panie redaktorze, moje spostrzeżenia, mój ogląd sytuacji jest bardzo pozytywny. Nasza świadomość, mówiąc najogólniej, ekologiczna rośnie i to dobrze. My stajemy się coraz bardziej wrażliwi na kwestie środowiskowe. One nie są nam obojętne. Czasami jednak tylko, nie mówię o wszystkich, ale zdarzają się takie sytuacje, w których niestety ulegamy zbyt silnym emocjom, które następnie mogą się przerodzić i przeradzają niejednokrotnie w różnego rodzaju histerię. Z tym powinniśmy walczyć. To znaczy, żeby myśleć ekologicznie, trzeba rzeczywiście wymagać od siebie, to od tego trzeba zacząć, że wymagamy od siebie. Później musimy, znaczy i musimy wiedzieć, dlaczego od siebie wymagamy, prawda? Na jakiej podstawie od siebie wymagamy. To nie dlatego, że emocje są ważne, tylko te pozytywne, natomiast my musimy wiedzieć przede wszystkim, być wyposażeni w wiedzę. Jak wiemy, co służy środowisku, co służy jego ochronie, to nie popełnimy błędów, nie wpadniemy w, no tak jak powiedziałem na samym początku, w tę przesadę, w histerię. Później możemy zacząć wymagać od siebie, tylko na podstawie tego, że wymagamy, znaczy od innych, tego najpierw wymagajmy od siebie, na podstawie wiedzy, którą posiadamy i zdobywamy, i aktualizujemy, a dopiero później wymagamy od innych. W tym porządku, ale nasza świadomość rośnie. To widać, ja się zajmuję akurat w pracy odpadami i widzę, że coraz lepiej nam wychodzi choćby selektywna zbiórka. To jest ten pierwszy, najprostszy element, który służy dalszym procesom, którym podlegają odpady.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo idąc do tego tematu pierwszego, który będziemy poruszać, no jest ten wstępny pierwszy krok, który zależy od nas. My musimy posegregować te odpady.
Segregujemy je, mamy taki obowiązek, ale jak powiedziałem, z naszej świadomości już wynika to, że my chcemy to robić. Tylko sama selektywna zbiórka prowadzona po to, żeby ją prowadzić, nie ma sensu. Z niej muszą wynikać jakieś...
No, musi być coś po drugiej stronie, dalej, kolejne kroki.
Oczywiście, z niej muszą wynikać po prostu najzwyczajniej w świecie korzyści. Jeżeli korzyści odnosimy my jako obywatele i korzyści odnosi środowisko, mówiąc tak bardzo eufemistycznie, to możemy być pewni, że ten nasz zbiorowy wysiłek czemuś służy. Gdyby się okazało, że to, co segregujemy, trafi później na jedno składowisko i będzie tam leżeć Bóg wie jak długo i nie wiadomo po co, to nasz zbiorowy wysiłek w postaci selektywnej zbiórki nie ma żadnego sensu.
No nie miałby sensu. A trafia na te wysypiska zbiorowe, czy nie?
Nie, nie, trafia do instalacji. I to jest ten właśnie element, przy którym mogą się pojawić głosy czasami histeryczne. Pamiętajmy, że każdy odpad wyselekcjonowany, zebrany, przewieziony do instalacji ma swój dalszy, podlega dalszym procesom właściwym dla jego charakteru i dla jego składu. To znaczy, jeżeli coś nadaje się do recyklingu lub nawet do ponownego użycia, bo przecież w punktach selektywnej zbiórki odpadów komunalnych mamy także punkty napraw, które niektóre z nich, a w zasadzie nawet większość, mają miejsca, mają takie powiedzmy stacje, w których pracownicy usiłują przywrócić no to, co zostało sklasyfikowane jako odpad przez użytkowników, próbują dać mu drugie życie. W związku z tym, ale nawet jeżeli się to nie uda, to część odpadów podlega procesom recyklingu. Jeżeli proces recyklingu jest niemożliwy albo jest nieopłacalny ekonomicznie, pamiętajmy, że my za wszystko płacimy i chcemy ponosić tylko niezbędne koszty, te uzasadnione, racjonalne. Jeżeli coś do recyklingu już się nie nadaje, a ma wartość energetyczną, trafia do instalacji termicznego przekształcenia odpadów komunalnych. I dopiero jeżeli te dwa, powiedzmy, czy trzy elementy zawiodą, nie będziemy w stanie skierować do żadnego z tych procesów odpadu, będzie on musiał trafić na składowisko. Tylko my musimy pamiętać o tym, że składowanie jest najniżej sklasyfikowanym sposobem postępowania z odpadami. W związku z tym musimy minimalizować proces składowania odpadów. W związku z tym musimy zwiększyć każdą, poczynając od początku, wzmocnić te procesy, które są pożyteczne z punktu widzenia odzysku materiałów w pierwszej kolejności, surowców wtórnych, a dopiero później energii i na samym końcu powinny trafić do składowania.
A tych punktów, o których pan powiedział, tych lokalnych, gminnych, ich jest wystarczająco dużo w Polsce, czy one jeszcze powinny powstawać, czy jest na nie miejsce, czy ktoś, kto chce je stworzyć, może pozyskać finansowanie na tworzenie takiego punktu? Jak to wygląda?
Mówimy o punktach selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
Tak.
Wszyscy jako Mieszkańcy gmin, wiemy, mówimy o PSZOK-ach tak zwanych, do których możemy w ramach ponoszonej opłaty za gospodarowanie odpadami przewieźć, zanieść odpady, które są powiedzmy, które nadmiarowo powstały w naszych domach, albo po prostu mamy taką wolę i życzenie, żeby dostarczyć te odpady na PSZOK. Więc pytanie o to, czy jest wystarczająca liczba PSZOK-ów, które są dostępne dla mieszkańców. Zapewne nie, ale one powstają, jest ich coraz więcej. Każda gmina, no właśnie każda gmina na podstawie ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach powinna albo mieć własny PSZOK, albo zapewnić obywatelom dostęp do PSZOK-u.
A kto ma obowiązek stworzyć?
Na ogół odbywa się to w formie umowy, w formie kontraktowej, albo też poprzez związek międzygminny. I nie mogę powiedzieć, żeby z całą pewnością zdecydowana większość obywateli, a nawet wszyscy, mają dostęp do PSZOK-ów. Gminy dbają o to, żeby jeżeli nie posiadają własnego, zapewnić dostęp mieszkańcom do PSZOK-u. Ale można uzyskać, tak, jeżeli gmina chce mieć własny, to może skorzystać z programu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Racjonalna Gospodarka Odpadami, gdzie w części pierwszej dotyczącej zapobiegania powstawaniu odpadów i wzmocnieniu selektywnej zbiórki odpadów może uzyskać dofinansowanie w postaci częściowo dotacji, częściowo pożyczki na budowę, rozbudowę albo modernizację punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych.
A jeżeli gmina chce... A na jakim poziomie są te dotacje?
To
Ja nie pytam o kwoty, ale chyba że kwoty też da się określić, ale procentowo, albo jak wysoko oprocentowane, jak drogie są te pożyczki.
To powiem tak, jeśli chodzi o dotację, intensywność w tej części programu sięga 50% kosztów kwalifikowanych. To jest dużo, bez limitu kwotowego. Oczywiście są tam dalsze warunki, ale to zachęcam do zapoznania się z programem. Tutaj nie będę ich szczegółowo omawiał. Jeżeli chodzi o oprocentowanie pożyczki, jest na dobrą sprawę najtańsze na rynku, bo choć zmienne, to jest WIBOR 3-miesięczny plus bodaj 50 punktów bazowych, nie mniej niż 2%. W obecnych warunkach jest to naprawdę najtańsze oprocentowanie i to, no, ja powiem tak, gminy bardzo chętnie korzystają z tego instrumentu. My w tej chwili zakończyliśmy nabór, skończył się 30 czerwca tego roku, ale w najbliższej przyszłości będzie ogłoszony nowy i do dzisiaj mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że miejsce na dofinansowanie budowy, rozbudowy albo modernizacji PSZOK-ów będzie w tym programie zapewnione.
A to jest program skierowany tylko do gmin, czyli do samorządów, czy prywatna instytucja też może coś takiego stworzyć?
Jeżeli ma na przykład umowę z gminą albo w jakiś sposób.
Powiem tak, prywatna instytucja,
No.
tutaj beneficjentem jest jednostka samorządu terytorialnego albo spółka, która wykonuje zadania JST, bo ten obowiązek ciąży na jednostce samorządu terytorialnego, czyli na ogół na gminie. Nie jest mi znany przypadek, żeby prywatny przedsiębiorca występował o to dofinansowanie, ale dla prywatnych przedsiębiorców mamy miejsce w innych częściach tego programu, równie interesujące.
Mhm. I co to jest?
Druga część tego programu to są instalacje gospodarowania odpadami. Wracając jeszcze do pierwszego wątku podnoszonego przez pana redaktora odnośnie tej świadomości.
Aha.
Pamiętajmy, że może wyda się to, może to co powiem, wyda się panu redaktorowi i widzom pewnym truizmem, ale odpady najbardziej lubią porządek. W związku z tym, żeby im zapewnić ten porządek, dokładnie, to jest raz, ale dwa, żeby im zapewnić ten porządek, musimy mieć instalację.
No, dlatego je segregujemy. Mamy 5 pojemników, tak.
Brak instalacji to jest pożywka dla szarej strefy i dla patologii. Czasami niestety te patologie obserwujemy, ale na ogół biorą się one albo z niewłaściwego ukształtowania systemu finansowego i organizacyjnego gdzieś występującego, czy wyspowo, czy szerzej w gospodarce odpadami, albo z powodu braku instalacji. Jeżeli zapewnimy odpowiednią instalację, odpowiednią do jakby tak morfologii odpadów, czyli do ich charakteru, do składu, w odpowiedniej ilości, czy w odpowiedniej liczbie, czyli z odpowiednią wydajnością, wówczas możemy spokojnie spać, bo odpady będą poddawane procesom takim, jakie są dla nich właściwe. I druga część tego programu to są instalacje gospodarowania odpadami.
To mów. Mhm.
Tutaj mieszczą się na dobrą sprawę wszystkie instalacje służące odzyskowi, służące recyklingowi, służące termicznemu przekształcaniu odpadów niebezpiecznych i szeregu innych przedsięwzięć, które mogą skorzystać z dofinansowania po to, żeby określony strumień odpadów był zagospodarowany legalnie, zgodnie z prawem i zgodnie z przeznaczeniem. Z korzyścią dla środowiska i dla ludzi.
To skoro jesteśmy w tym wątku, chciałem pana zapytać o to, na jakim my jesteśmy poziomie zaawansowania, jeśli chodzi o dokładność segregacji tych odpadów. Bo tak, wie pan, czasami sam się nawet zastanawiam, czy kubek po jogurcie to ja powinienem umyć jeszcze i odłożyć odpowiednio, czy słoik po dżemie też umyć i odłożyć do kolejnego kosza, czy już nie? No bo później sobie myślę, na takiej linii, na takiej instalacji, to albo oni to myją, albo nie myją, co z tym robią, czy to im ułatwia, utrudnia.
To ja odpowiem tak, trzeba sięgnąć. To już powiem. Więc to jest bardzo dobre pytanie. To jest właśnie ten przejaw zainteresowania wynikającego z dużej świadomości ekologicznej pana redaktora i wszystkich nas, bo te pytania zadajemy sobie wszyscy. Ale gdzie jest odpowiedź? Musimy się właśnie dowiedzieć, wyposażyć się w wiedzę. A ona jest bardzo blisko, bo ona jest w regulaminie, który uchwala Rada Gminy dotyczący właśnie tej selektywnej zbiórki i postępowania z odpadami. Tam jest odpowiedź.
Bo być może w niektórych gminach, nie sądzę, ale czysto teoretycznie przyjmijmy, trzeba będzie ten kubeczek umyć. Na ogół tak nie jest, proszę tego nie brać za pewnik, ale najprawdopodobniej, znaczy na potrzeby naszej rozmowy przyjmijmy, że trzeba go umyć, ale inny regulamin będzie określał, że nie trzeba go myć.
Mhm.
Dlatego, że gmina, która prowadzi system gospodarki odpadami, ona właśnie ma nawiązane relacje z firmami, które mają określone instalacje. W związku z tym jedna instalacja albo nie mają zdolności.
I te instalacje mają zdolność albo nie mają zdolności. Okej.
A nasza rola polega na tym, żeby wspierać te inwestycje, te przedsięwzięcia, które będą służyły, no cóż, uproszczeniu tych procesów, ale no najprostsze byłoby położenie wszystkiego gdzieś, prawda? Tego nie chcemy, bo to zabiera pieniądze, to zabiera miejsce, to zabiera, znaczy to emituje metan, emituje przeróżne gazy, których nie chcemy, no chcemy przynajmniej ograniczyć.
Mhm.
W związku z tym potrzebujemy instalacji, żeby właściwie tym gospodarować. Jeżeli mamy takie wątpliwości, trzeba sięgnąć do regulaminu, który każda firma obsługująca nas dostarcza nam, czyli pokazuje nam, w jaki sposób segregować, czy jak postępować z odpadami, które podlegają dalszym procesom segregacji i tam się wszystkiego dowiemy.
A czy my wiemy, czy da się określić poziom tego, jaki procent my tych odpadów odzyskujemy albo przetwarzamy? I ile jeszcze jest do zrobienia?
Tak, to my to na ten temat wiemy mało, natomiast my się dowiadujemy, bo też nie wszystko wiemy, ale tutaj trzeba zwrócić uwagę na branżę gospodarki odpadami, na wszystkie przedsiębiorstwa, zakłady, które obsługują nas.
Aha.
Przecież my produkujemy jako Polska, no różne są szacunki, od 13,5 miliona do 14,5 miliona ton odpadów komunalnych rocznie. To jest 350 kg, około tam poniżej 300, nieco poniżej 350 kg na mieszkańca. Niestety z żółtego worka odzyskujemy 50 do 70% surowców, ale jest tak, że 50% stanowi balast, czyli frakcja palna odpadów. Z czego to wynika? No niestety te odpady u nas jeszcze morfologicznie są tak skonstruowane, że część z nich, nawet ta, która trafi do kolorowego pojemnika czy worka, no nie będzie zagospodarowana tak, jakbyśmy sobie życzyli, czy nie trafi do recyklingu, bo po prostu jej charakter, skład i koszty przetworzenia tego odpadu są na tyle wysokie, że się to po prostu nie, no nikt tego nie podejmuje. Ale to są dane z branży gospodarki odpadowej, czyli z zakładów, czy komunalnych, czy prywatnych, Wiemy to od ludzi, którzy prowadzą te instalacje, którzy wiedzą, jak to wygląda. No i cóż, i oni najlepiej wiedzą, co z tym zrobić. Ich nie przeraża to, że te 50% czy 30% nie trafi do recyklingu, bo na to jest sposób. Na przykład w instalacji termicznego przekształcenia odpadów komunalnych, której posłuży to jako naprawdę niedrogie i zupełnie bezpieczne dla ludzi i środowiska paliwo.
No to skoro jesteśmy przy tym temacie, to
Rozwińmy.
<laughs> takie słowo budzące dużo emocji, spalarnie.
Tak.
Skąd to się bierze, panie prezesie? One są złe, czy nie są?
Nie wiem, nie wiem.
No, wiem, co pan odpowie, no ale ludzie tak się zastanawiają. Nie spalarnia to samo zło, a inni mówią nie, to jest właściwe rozwiązanie na dzisiejsze czasy. No i co tu powiedzieć?
Ja powiem za przedstawicielami świata nauki. Spalarnie to są najbezpieczniejsze w chwili obecnej, najmniej emisyjne elektrociepłownie. Dodatkowo wykorzystujące paliwo, które w sposób ciągły, można powiedzieć autonomiczny, powstaje w naszych koszach. Paliwo, które ma ujemną cenę, to znaczy, że ciepłowni płaci się za to, że ona przyjmuje to paliwo do wykorzystania, do produkcji energii elektrycznej i ciepła. A co za tym idzie, ma to bezpośredni wpływ na obniżenie opłat za gospodarowanie odpadami z jednej strony, bo jak powstanie więcej tych instalacji, to odpady spadną, ale w taryfach za ciepło widzimy najniższe poziomy. W związku z tym jest to ciepło najtańsze.
To jak przekonać tych, którzy...
Normy dla instalacji...
Do tego wejdziemy jeszcze, ale jak przekonać tych, którzy się obawiają?
Mhm.
Albo inaczej, czego oni się najbardziej obawiają? Może nie samego faktu istnienia czy budowania spalarni, ale może lokalizacji. Może gdzieś jakby te lokalizacje były lekko odsunięte od miasta, to wtedy by było łatwiej.
Tak. Mhm. Mhm. Niewątpliwie. To znaczy, powiem tak, w Danii działa świetna, nowa, działająca od 2019 roku spalarnia, której wydajność roczna to jest 400 tysięcy ton rocznie. Ja kiedyś obliczyłem sobie na potrzeby jakiegoś wywiadu czy rozmowy, że w każdej sekundzie spala się tam kilkanaście kilogramów odpadów. W każdej sekundzie. Na szczycie tego budynku jest stok narciarski i ona jest oddalona o około 1,5 kilometra od siedziby duńskiego parlamentu bodajże. Jest w Kopenhadze, niemal w centrum miasta. W Wiedniu mamy od dawien dawna...
To tak jak spalarnia byłaby tu, a Sejm jest tak mniej więcej od nas, tak za moimi plecami, tyle samo.
Tak, dokładnie. Tak jest oddalone. Dokładnie tak to wygląda. W związku z tym, dlaczego tak jest? Dlatego, że to są technologie bezpieczne, sprawdzone. Spalarnie podlegają najbardziej restrykcyjnym normom emisji różnych gazów do powietrza.
I tam nie budzi to kontrowersji, emocji takich jak u nas?
No to pewnie, że to budzi, tylko bierze się z niewiedzy. Czasami niestety te protesty są sterowane, ale nie chcę tego rozwijać. No, po prostu są, bo to jest też zestaw różnych interesów, to trzeba wyraźnie powiedzieć.
Natomiast jest część uzasadnionych takich obaw dotycząca tego, że tego typu instalacje są lokalizowane blisko różnych nieruchomości. No i wtedy siłą rzeczy nieruchomości sąsiednie troszkę tracą na wartości.
Mhm.
Pytanie, czy ci, którzy w nich mieszkają, będą chcieli pozbywać się tych, ale wiem, ja to rozumiem.
No tak, wie pan co, mieszkanie na sprzedaż przy spalarni, <laughs> okazja, no
Mhm. Chyba że spalarnia dostarcza na przykład do domu ciepło w bardzo promocyjnych cenach. To dzisiaj już zaczyna zupełnie inaczej brzmieć i wyglądać.
brzmieć tak.
To wcale nie musi być aż tak złe, jak się nam wydaje.
No ale tutaj nie da się jakiegoś kompromisu osiągnąć, trochę oddalić, ale nie za bardzo, żeby ludziom nie przeszkadzało, ale jednak funkcjonowało.
Ale dużo zależy od gminy, to znaczy o tak, takiego
To chyba trzeba naprawdę taką skuteczną akcję edukacyjną przeprowadzać albo rozmowy z mieszkańcami, tłumaczyć, opracowywać jakieś, dochodzić do kompromisu.
trzeba, tak. Tak. Mhm.
Może tak, a nie narzucać po prostu, że ma być i już.
To znaczy ja nie wiem, czy te instalacje są też narzucane. Niewątpliwie dyskusja,
Nie, wie pan, ja potrafię sobie wyobrazić taką sytuację, gdzie władze konkretnej miejscowości, miasta czy gminy decydują, będzie i już, a dialog społeczny gdzieś jest odłożony na bok.
zawsze tego typu instalacje, one są omawiane, chociażby w procedurze oceny oddziaływania na środowisko. Z drugiej strony trzeba powiedzieć tak, w tej procedurze na ogół, to wiemy od inwestorów, mamy mało zapytań o proces, o technologię, o bezpieczeństwo. Nie ma. Dopiero jak jest wydana decyzja, jest natychmiast skarżona. Czyli robi się to tylko po to, żeby przeszkodzić. Niestety taka jest druga rzeczywistość.
Panie prezesie, a no dobrze, a czy mamy dzisiaj jakąś alternatywę dla takiej spalarni?
Nie, dzisiaj nie mamy alternatywy dla instalacji termicznego.
Bo co, można odłożyć na wysypisko i zapomnieć i poczekać, aż przecieknie do wód gruntowych i tak dalej.
Tak. O! Tak, albo spłonie. Bo w świetle polskich przepisów my nie możemy...
A no tak, zdarza się, że płoną te wysypiska.
No, płoną i to...
Same z siebie się tak zapalają.
<laughs> Różnie to bywa, ale samozapłony nie są wykluczone. Wystarczy, że trafi się jakiś fragment elektroniki, tak?
Przekornie powiedziałem. No tak, jakiś metan się wytworzy, coś tam się zdarzy. Mhm.
Niewłaściwie posegregowanej i może dojść do samozapłonu. Ja to wiem od prowadzących instalacje, że takie sytuacje mają miejsce i mają dosyć często. Tylko że tam jest na tyle, znaczy ten, który działa legalnie, jest przygotowany na każdą ewentualność. Naprawdę my się nie bójmy tych, którzy w sposób profesjonalny prowadzą instalacje. Przecież my, produkując 15 milionów ton około, nie toniemy w śmieciach. Proszę zwrócić uwagę, że ci ludzie wykonują pracę powodującą że my żyjemy naprawdę w komfortowych warunkach. I pomimo...
Przewrotnie powiem, to nie Nowy Jork, ani nie Neapol.
Tak jest, tak jest. No, polska branża gospodarki odpadami zdaje egzamin pomimo Niskiego stopnia, znaczy niskiego, może niższego niż w Europie Zachodniej stopnia wyposażenia w instalacje. W tej mierze branża nasza jest bardzo ambitna. My widzimy to po wnioskach, które do nas wpływają o dofinansowanie instalacji, więc z czasem będzie się to zmieniać, ale prośba do wszystkich obywateli, nie przeszkadzajmy. To znaczy brak instalacji jest patologią, a nie odwrotnie. Instalacje pomogą nam w uporządkowany sposób postępować z odpadami, które wytwarzamy, w sposób niezauważalny i korzystny.
No, my to robimy, ale ja bym po przecinku postawił jednak, uparłbym się trochę przy tym, nie przeszkadzajmy, ale z drugiej strony do władz miasta czy miejscowości rozmawiajmy też, edukujmy. No, my sobie tutaj teraz rozmawiamy na ten temat, tłumaczymy, jak to wygląda, ale mam wrażenie, że ta wiedza nie zawsze do tych osób dociera po prostu i stąd się budzą te kontrowersje.
Zdecydowanie, tak. Wydaje mi się, ja znam przypadek na przykład Krosna, które buduje dzisiaj instalacje. Były Suwałk, były spotkania.
Mhm.
No to co do ludzi trafia? Bezpieczeństwo, korzyści ekonomiczne, no i brak, i ta świadomość, że gdzieś za płotem wyląduje góra śmieci, która może spłonąć, a później będzie kłopot. To ludzi niewątpliwie przekonuje. Ale chciałbym też powiedzieć, że sam ten postulat, żeby rozmawiać, który płynie, można powiedzieć, trochę z naszej rozmowy, jest ważny, jest niepomijalny w tych instalacjach, tylko musimy być też, znaczy muszą się spotkać strony, które są pozytywnie nastawione do rozwiązania problemu. Jeżeli tego zabraknie, jeżeli wyjdzie element jakiegoś stereotypu, albo to trudno, to po prostu się, to nie będzie porozumienia i wtedy będzie musiało wejść po prostu prawo.
Mhm. Panie prezesie, to puentując jeszcze naszą rozmowę, chciałem dopytać, a przedsiębiorcy czy gminy, które decydują się, bo zastanawiam się, czy to też dla gmin jest, na jakie dofinansowanie mogą liczyć przy tego typu inwestycjach?
Mhm. Więc w części trzeciej tego programu Racjonalna Gospodarka Odpadami, który służy dofinansowaniu budowie, rozbudowie, modernizacji instalacji termicznego przekształcania, znaczy generalnie instalacji, które pozwolą wykorzystać paliwa alternatywnych, bo to nie jest tylko spalanie, to są też inne procesy w mniejszym stopniu, ale te powiedzmy utrwalone, bezpieczne, sprawdzone technologie to polegają, to są głównie kotły rusztowe.
Mhm.
Mogą liczyć na 50% dotacji z limitem do 100 milionów złotych i na pozostałą część 50% pożyczki z limitem do 400 milionów złotych.
Mhm.
W praktyce wygląda to tak, że te mniejsze instalacje realnie korzystają z dofinansowania, z intensywności dofinansowania w wysokości 50% kosztów kwalifikowanych. Te większe instalacje korzystają w mniejszym stopniu z wsparcia dotacyjnego, w większym z pożyczkowego. Tutaj oczywiście pojawią się montaże finansowe, bo my współpracujemy z bankami, które także współfinansują te inwestycje. Pieniądze na to są. Polski Fundusz Rozwoju także ma w ofercie, Agencja Rozwoju Przemysłu także ma w ofercie tego typu znaczy wsparcie dla tego typu projektów. Pieniądze są, to nie jest problem. Problem polega na tym, żebyśmy sobie uświadomili, że potrzebujemy tego typu instalacji. Dwa, przestali się ich bać. Popatrzmy na zachód. Na zachodzie cała zachodnia i północna Europa to są tego typu instalacje. Tam mamy modelową strukturę finansowania odpadami. Ja często o tym mówię. 67% recyklingu w Niemczech, około 32% to są instalacje termicznego przekształcania odpadów i 1% to jest składowanie. Niestety u nas składowanie odpadów to jest ciągle powyżej 40% całego wolumenu. To jest za dużo, szkoda miejsca i szkoda ryzyk związanych ze składowaniem odpadów.
I to puenta naszej rozmowy. Do przemyślenia. Oczywiście, co dalej z tym zrobić.
Zdecydowanie.
Dominik Bąk, zastępca prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dziękuję, panie prezesie.
Bardzo dziękuję.
To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuch. Do zobaczenia.